Pchaj szybciej, bo nie mamy całego dnia. Witajcie widzowie, trochę mnie nie było na YouTubie. Dzisiaj przedstawiam Wam mój nowy zakup. Maluch, rocznik 79. Więc już kawał klasyka. Stan blacharski agonalny. Ogólnie jest to właściwie mój pierwszy kontakt z maluchem w ogóle. Nie miałem nigdy, nie obcowałem z maluchami, jakoś mnie to nie pociągało. Ale trafił się taki za 3,5 tysiąca. Plan na dzisiaj: rozebrać go, wyciągnąć silnik, pościągać elementy wszystkie, drzwi, maskę, klapę, środek wyrzucić. Ogólnie środek, zobaczcie, całkiem przyzwoity, porównując do stanu blacharskiego. To jest tutaj nieźle. Słuchajcie, maluch stał x lat, nie był odpalany. Tak to się prezentuje. Co tu więcej gadać. Zaczniemy sobie rozbierać. No jak rozbierzemy, to sobie trochę więcej pogadamy o nim. Mam też do Was parę pytań. Bo ja się na maluchach nie znam, ale będę się musiał poznać. To ja wam jakiegoś szybkiego timelapsa z demontażu. No i dobra, lecimy. Mija już któraś godzina od rozpoczęcia prac nad maluchem. Stan, no nie spodziewałem się lepszego. Podłoga i tak będzie cała zmieniana. Właściwie to będzie tu zmieniane praktycznie wszystko. Prac blacharskich będzie tutaj sporo. Widać też, że już ktoś wcześniej naprawiał, jakieś blaszki powstawiane. Ale nie ma się co dziwić. Auto mega stare. Tu ktoś kawałki podłogi też wstawiał. No ale widać, że z innego malucha albo reparaturkę. To wszystko fajnie, ten sam kształt. No ale to i tak wszystko będzie wycięte. A tu taka fajna dziurka. Podczas jazdy można by już chyba wypaść.
No i tak już wstępnie jest rozebrany. Zacząłem właśnie przed chwilą silnik już rozkręcać. Odkręciłem te dwie osłony z dołu. Podlewarowałem sobie go na desce. Teraz wrzucę ten pas z tyłu. Tu odkręcę to. Półosie przed chwilą odkręciłem. No i wydaje mi się, że powinno to już wyjechać. Wiadomo, jeszcze kabelki. Ale chyba nic już go więcej tu nie będzie trzymać. Za chwilę zobaczymy.
To ja próbuję wyczytać linki. No na chuj linka od ręcznego silnika. No i?
Położymy go na oponach tu przybrany. Tutaj po dwie opony.
Ej, ktoś tu niedawno wahacz chyba wymieniał.
Co mówisz?
Mówię, wahacz chyba ktoś niedawno wymieniał, bo jest taki w miarę...
No, widziałeś, że ma dziur?
Co?
Całe dziura.
Mocowanie mocowaniem, ale...
Nie, wahacz.
Który? Ten prawy, ale lewy?
O,
Zobacz lewy.
ale robimy też
Lewy wygląda prima sort.
Weźmiemy to we dwóch?
No, tam go złap, a ja złapię go tu.
O kurwa. Się nie
Prawie się zasłonił, nie?
No i tak się prezentuje maluch po wyciągnięciu silnika. Tu te elementy z boku może być problem. Pewnie nie ma tego reparaturki. Pewnie trzeba się bawić. Ale to już wiecie, zobaczymy wszystko po wypiaskowaniu. No i zamontowaniu obrotnicy. A w środku zostało właściwie tunel wyciągnąć, no i deskę, ale tutaj deski dużo nie ma. Właściwie tylko takie obicie. Silnik sobie stoi. Ja silnika prawdopodobnie ruszać nie będę wcale. Po prostu zostanie oddany do jakiegoś majstra, który go zrobi. I ja po prostu na koniec, po skończeniu karoserii, go wrzucę do gotowego już samochodu. Także dzisiaj parę godzin pracy. Właściwie cały maluch rozebrany. Zostały pierdoły. Zawieszenie w sumie na samym końcu. Na razie niech sobie stoi na kołach jeszcze.
No i dobra, no. Efekt dzisiejszej pracy. W następnym odcinku raczej już będziemy go montować w obrotnicę, więc może trochę będzie ciekawiej. Muszę ją w ogóle kupić, więc raczej jakieś 2,5-3 tysiące trzeba wydać. No ale chcę to fajnie zrobić, będzie mi się lepiej pracować niż go jakoś tam, wiecie, na oponkach czy na jakichś kobyłkach obracać. A, no jeszcze pytanie do Was. Pewnie wielu, którzy obejrzą ten filmik, bardziej się znają na maluchach. Czy takie, wiecie, elementy typu, o, taki pas tył, czy one pasują z tych nowszych wersji? Tak samo, wiecie, drzwi, maska. Nie sprawdzałem tego jeszcze, a podejrzewam, że do tych pierwszych roczników po prostu będzie gorzej to znaleźć wszystko. Tak samo ten pas przód. Też jest do wymiany wszystko, nie? No i błotniki. Jeśli to jest wszystko uniwersalne, to fajnie, bo pewnie to będzie dostępne i pewnie taniej. A jak nie, to będziemy się bawić. Podłoga na pewno jest cała do wywalenia, ale widziałem, że to nie jest problem, można kupić na internecie. Całą tam podażę za 700 zł. Te błotniki wewnętrzne chyba też. Zobaczymy, co to wyjdzie, chociaż w tym to już nie ma nic. Jak tu się puknie młotkiem, normalnie wszystko jest mięciutkie, chyba sama to masa trzyma. No, dach jest idealny, chociaż tyle. Dobra, żegnam się z wami. Widzimy się za jakieś, nie wiem, może 2 tygodnie. Już z obrotnicą. Może pojedziemy na piaskowanie. Albo sobie pierw wytniemy tak wstępnie te błotniki, żeby po prostu wypiaskować tam w środku wszystko i posprawdzać dokładnie. Dobra, trzymajcie się. Cześć.